Jakość tego sprzętu jest niesamowita. Przede wszystkim może inspirować, zachęcać e, dzieciaki, ale też osoby w każdym wieku, starsze, młodsze, do tego, żeby obcować z nauką, z gwiazdami, z mgławicami, z planetami, e, a z drugiej strony radioteleskop, który te wszystkie sygnały, które do nas dolatują, interpretuje, co tam się w tym kosmosie dzieje, co tam w naszej galaktyce się dzieje, a więc no to, o czym czytamy, widzimy, e, dzisiaj możemy, jakby to powiedzieć, zobaczyć namacalnie, jak to chodzi, jak to działa. E, I myślę, że to jest dopełnienie e, Parku Nauki.
Tą naukę, taką służbę dla nauki chcemy prowadzić, chcemy ją rozwijać, dlatego żeby nie tylko być szkołą, ale także czymś więcej. Jeśli chodzi o, o radioteleskop, to to jest drugi. Jeden stoi w Akademii Jana Długosza w Częstochowie, ale nie działa, więc to jest jedyny działający w województwie. Natomiast jeśli chodzi o ten instrument, no to jest to drugi co do wielkości w naszym kraju.
Dzięki za obejrzenie tego filmu. I subskrybuj nasz kanał. I oglądaj inne filmy nasze. I Scorsese też jest dobry. Wes Anderson.